De Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej 3, zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny.
W dniach 9-12 lipca w Gorajcu odbył się wyjątkowy festiwal pod nazwą
Folkowisko!
Wyjątkowy na tyle, bo w ograniczonej formie. Według nowych przepisów na festiwalu mogło być zaledwie 150 osób, ale tysiące śledziły poczynania muzyków, warsztatowiczów w internecie. Edyta, ile osób obejrzało?
No, z tego co przeliczyliśmy, 100 tysięcy osób śledziło naszą działalność tutaj na festiwalu, więc to jest ogromna rzesza ludzi. Pozdrawiamy wszystkich.
Którzy odwiedzili właśnie Gorajec w tych dniach. A co się działo? Oprócz koncertów takich sław muzyki tradycyjnej jak Tępie Chłopy czy muzykanci, grały również zespoły?
Mów ty, bo ja pomylę nazwy.
<laughs> Boleo and Follow the Rhythms, był Cyrk Deligrasowa, były nasze lokalne niezapominajki, które grają w Gorajcu co roku, Tadirindum i też kapela nad Brusienką, więc to, co najpiękniejsze mamy.
<laughs> No.
Oprócz tego rajdy, warsztaty. Jakie były ciekawe warsztaty?
Oj, warsztaty były i ze śpiewu, i z grania na instrumentach wszelakich, kiszenia, robienia kiszonek, degustacja nalewek była, jak robić nalewki. To były warsztaty, które pozamiatały niektórych uczestników, no ale sami się na to pisali, byli dorośli.
Sporo ciekawych rzeczy, choć w miniaturowej formie, bo było to Folkowisko 9,5. Folkowisko Wehikuł Czasu zostało przeniesione, 10. edycja na rok 2021. Wydarzenie udało nam się zorganizować dzięki wsparciu i patronom, i partnerom, a chyba najważniejszym partnerem było województwo podkarpackie oraz Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie. Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z Gorajca.
I dziękujemy jeszcze wszystkim uczestnikom za to, że przyszli ze swoimi kocykami, zachowali reżim sanitarny, że nosili maseczki, dezynfekowali dłonie, bo przez to czujemy się bezpiecznie. No i jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich zdrowo.
Dziękujemy.